Tak w skrócie, na szybko, zasada działania probówki. Podłączamy tą probówkę do akumulatora, żabki, minus i plus. Świeci się żółta dioda sygnalizująca zasilanie. Dotykamy do plusa, świeci się czerwona dioda, do minusa świeci się zielona. Tutaj mamy wtryskiwacz benzynowy. Sprawdzamy zasilanie. Teraz pracuję na benzynie. Plus jest. W drugim przewodzie jest plus i minusowy impuls. Czujnik wałka. Środkowy jest sygnałowy przewód. Podłączamy probówkę. Dioda mruga, czyli czujnik dobry. Cewka zapłonowa. Sprawdzamy. Masa jest. Plus jest. I sprawdzamy impuls. Mruga dioda. Wtryskiwacze gazowe. Sprawdzamy impuls. Impuls jest. W drugim przewodzie zasilanie. Zasilanie jest. Tak samo kolejne wtryski. Bardzo szybko możemy sprawdzić bezpieczniki. Plus, dobry, plus, plus dobry. Jeżeli z jednej strony jest plus, z drugiej strony minus, czyli bezpiecznik przepalony. Ten bezpiecznik mamy przepalony. I tak po kolei szybko możemy posprawdzać całą resztę. Sprawdzenie zasilania na przykład do żarówki w lampie. Jest masa. Mamy włączone krótkie światła. Jest prąd. Bardzo przydatne przy podłączaniu gniazda w samochodzie, żeby znaleźć prąd w przewodzie. W tej chwili mamy włączony kierunkowskaz. Szukamy prądu. O, mamy kierunkowskaz. Przewód znaleziony. Na wyłączonym zapłonie szybko można zdiagnozować przejścia przewodów od wszystkich czujników do sterownika silnika bez odpinania kostki. Każde podpięcie pinu pokazuje masę mocniejszą lub słabszą. Czyli przejście jest. Dalej kolejne bezpieczniki sprawdzamy. Dobry, dobry, Przepalony, nie ma przejścia. Następny główne. Dobry, dobry, dobry. Bardzo szybko można stwierdzić, czy jest zasilanie do czujnika, na przykład wstecznego. Mamy prąd. Włącz wsteczny. Włącz. Jest prąd. Czujnik dobry. Zasilanie do czujnika, do wentylatora. Jest masa z silnika. Druga masa silnika. Trzeci przewód. Jest plus. Kolejne sprawdzanie przejścia przewodów w instalacji elektrycznej. Jest, jest, jest. Delikatny impuls jest. Można tym posprawdzać przejścia przewodów w instalacji A B S, czyli kable mają przejście do, do komputera. Elektrozawory, zasilanie i masy. Można posprawdzać elektrozawory powietrzne, hydrauliczne, gazowe. Zasilanie przy pompie paliwa można bardzo szybko sprawdzić. Bez wyciągania kostki czasami jest ciężkie dojście. Impulsy wszystkich czujników Halla, czyli aparaty zapłonowe starszego typu, czujniki wałków, yy, czujniki w skrzyni biegów, impulsatory. Przy podłączeniu radia bardzo szybko można znaleźć przewody zasilające plus, minus, zasilanie z postojówek.